Siemano, ja jestem Figuś Magik. Dzisiaj gramy z SmokeBadMix.
Siemaneczko.
Dzisiaj normalny Fortnite, nie tak jak wtedy graliśmy ze SmokeBadMixem mon Fortnite montaż, tylko gramy normalne pary. Przypominam, że filmy są w każdą sobotę i niedzielę o dwunastej. Jak wbijecie pięć łapek w górę, to będą kolejne odcinki z Fortnite'a. To chyba tyle. No i wpadniecie na kanał SmokeBadMixa, który będzie w opisie. To chyba tyle.
Właśnie, lecimy.
Dobra, także sami widzicie, teraz lecimy busem i powiedz mi, gdzie lecimy?
A polecimy sobie na taką wielką chatę, która znajduje się tutaj, proszę państwa.
Smoke Bat Mix.
Lecimy.
Dokładnie. Lecimy dirt.
Zaraz będziecie zobaczyć najbardziej kozacką lotnię, która ma taki efekt ze Star Wars. Teraz patrzcie na to, ziom.
Uwaga, może postaram się jakoś wykadrować, dawaj. Widzicie to lotnie? Widzicie to? To jest dopiero lotnie, nie ta moja ulewa z pierwszego sezonu rozdziału drugiego Zawina. Jakieś szypoty łatwe były na solo. A właśnie, ważna informacja. Tylko to, na którym gra SmokeBadMix, jest w tej chwili do wygrania. Wystarczy wbić na kanał SmokeBadMix i tam zobaczycie, co trzeba zrobić, żeby wygrać takie konto z ratowaniem świata.
A zasady są łatwe.
Ja tymczasem broni nie mam. Może masz jakąś broń?
Broń tu. P M A.
Tu jest? Dobra, przyda się na pewno P M na bliskiej odległości. Staram się dla was zrobić wina. Wątpię, że nam się uda.
Bo wiecie, my jesteśmy bambikami, bo gramy driftami.
No właśnie, no Drift, najgorsza postać.
Mam pompę.
SmokeBadMix, sami widzieliście, wziął pompę, ja niestety nie mam, a ja z pompy jestem dobry. To znaczy, że jestem totalnym bambikiem. Nie umiem budować, ale... A ja mam też jakiegokolwiek. O, możemy tak chodzić, o dawaj, chodzimy. Jesteśmy driftami. A i uważajcie też, jak, jeżeli kiedykolwiek będziecie chcieli grać ze SmokeBadMixem, to uważajcie, bo może was nieźle sprankować.
Z przesadą, bez przesady.
Z przesadą, bo sprankował mnie w ten sposób, że zostawił samochód, gdzie ja wjechałem sobie na strefę.
Dokładnie, uważać, bo ja na strzała.
Przy okazji tam skrzyneczka jest.
Ładnie. Bo...
Ale słabe. Najgorsza pompa, jaka istnieje. Ktoś widzi tą pompę, jak ona jest słaba. Pa, robisz, robisz tak i czekasz pół godziny, aż się załaduje. To jest dopiero hit.
Dokładnie, a w tym czasie dojeżdża i pada.
Dobra, uwaga, teraz będzie profesjonalny unboxing lamy. Patrzcie ten unboxing lamy. Patrzcie, jak po chwili się z niej wydobędą przedmioty. A jakie dobre.
Weź sobie.
O, czekaj, leczę się. Kozak. Także sami widzieliście, koleś może na was nieźle sprankować, na przykład oddalić od siebie kolegę. Dokładnie.
Jeżeli nie widzieliście jeszcze filmu, który był tydzień temu, no i sześć dni temu, to możecie wbijać na mój kanał, tam Fortnite Montaż, też z tym panem. No i był odcinek z Minecrafta, gdzie pokazywałem, jak speedrunować na Setseedzie. I jeszcze piszcie w komentarzach propozycje na odcinki, bo się na pewno przydadzą.
A było pytania do Q and A.
Q and A jeszcze, nie? Na sto subów może zrobię Q and A, nie wiem, zobaczymy. Jeżeli chcecie Q and A, to wbijcie w ten czerwony przycisk subskrybuj, wtedy może zrobię Q and A na sto subów. Jak, jakby mnie tak ścinało właśnie jak teraz, to internet mam taki dobry, że masakra, wierzcie mi. SmokeBadMix ma identyczny, więc wie, więc wie co ja mówię. SmokeBadMix wystarczy nam zlecenie na gracza L K J D E R R O P. Także co, lecimy do typa. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakie są ulubione Hot sixteen Challenge SmokeBadMixa, to możecie wbić na jego kanał i sobie zobaczycie. Link w opisie.
Zostawcie suba na Figuś Magik.
Dokładnie. Na sto subów Q and A. Czy czasem widzieliście dwa drifty się kapią za dwoma drzewami jak najgorsze noby? I tak w ogóle, to napiszcie też w komentarzu, co sądzicie o moim montażu i o tym, jak wyglądają miniaturki. Jeżeli wam coś nie pasuje, to powiedzcie, wtedy może się poprawię, może będzie lepiej, zobaczymy.
Są tam.
To są typy, dobra. Patrzcie, tu jest typ, musimy go wystrzelić. Zabić po prostu. Dzieje się akcja!
Fuck. Ale to załatwili nas.
O, nie mogę, sami widzieliście, jak ja to zwaliłem.
Nie, jeszcze dobijasz. Dobijasz go? U góry.
Jednego dobiłem, dobra.
U góry jest. Idź po kartę, jak go zabiję. Idź trochę po górę. W góry idź. Przeładuj tam P M.
Nice! Bierz kartę! Kartę bierz.
Patrzcie, widzieliście jak ich porobiłem? Bierzemy se kartę, przy okazji se skrzynkę otworzę, żeby jakkolwiek móc się uleczyć. No nie, że mam apteczkę, ale dwadzieścia cztery H P to nie jest aż tak dużo, żeby móc się od razu leczyć apteczką. Typ, typ!
Zaraz padnie.
Gdzie? Tam.
Ale lipa.
Z dwóch stron mnie atakują, nie ma wręcz szans. Granat!
O nie.
Dobra, sami widzicie, zajęliśmy dziesiąte miejsce, jeżeli chodzi o duosy. Czasem ja wracam do lobby i dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Tak nie, to napiszcie w komentarzu, co wam się spodobało. Może to poprawię. Tymczasem co? Żegnamy się. Siema!
Siema.